1 kwietnia, skoro świt, 10:20, a ja już w lesie razem z tysiącami innych poszukiwaczy i zbieraczy. Byłem na tym rewirze niedawno, ze 3 tygodnie temu. Po południu kiedyś tutaj się wypuściłem. Natomiast jestem jakieś 600-700 metrów od miejsca, w którym wczoraj podniosłem swoją pierwszą tykę w tamtym kierunku. No i plan jest taki, żeby właśnie spenetrować te rewiry. Tu jest trochę wyżej, mniej terenów takich podmokłych. Dzisiaj lekkie buty trekkingowe, bo po wczorajszym bieganiu w ciężkich gumowcach trochę czuję nogi, więc mam nadzieję, że się na początek rozchodzimy tutaj, a później pójdziemy na drugą stronę drogi. Tam tereny bardziej podmokłe. Tam z godziny właśnie jakiejś eksploracji, może właśnie w gumowcach, jak będzie ochota. No i przede wszystkim czas, bo za 3-4 godziny spodziewany jest jakiś już opad deszczu. Zobaczymy, co to przyniesie nam dzisiaj dzień. Trzymajcie kciuki, żeby podniósł dzisiaj do pary to, co wczoraj znalazłem. Byłbym super ujarany. Jestem już bardzo blisko miejsca, w którym podniosłem. No i muszę powiedzieć, że w powietrzu wyczuwalny jest zapach zwierzyny, a więc pewnie gdzieś w nocy tutaj była, ewentualnie nad ranem. I jeszcze ten zapach się tutaj unosi. No więc to potwierdza, że to dobra miejscowa, jest dobra lokalizacja. O, wiewiórka. Schowała się.
Dobra lokalizacja do tego, żeby pochodzić tutaj, poszperać, popatrzeć. A nuż może jeszcze coś się uda znaleźć. Poroża nie ma, ale jakaś budka spadła z drzewa. Leży. Może gdzieś ktoś kiedyś ją poprawi, naprawi. Chodzę już około 40 minut. Dochodzi 11. No i na razie powiedziałbym na spokojnie. Nie widać ani ludzi, nie widać zwierzyny. Czuć od czasu do czasu rzeczywiście czuć i tutaj widać, czuć w zasadzie, że te jelenie się kręciły jeszcze nie tak dawno. Bo co chwilę wchodzę na miejsca, w których ten zapach jest dość intensywny. Ale tradycyjnie oprócz odchodów na razie nic więcej nie widać, żeby po sobie zostawiły. A świeży trop widać tutaj rzeczywiście liście ruszone i może coś tu zgubił, jak już przyszedł skubać, to może coś zostawił. No teraz biegam od tych sosen do sosen, no bo jak już przy jednej coś znalazłem, to może znajdzie się gdzieś tam przy kolejnej, tam znowu jakiś wywrot duży. Znowu zobaczymy. <clears throat> No ale zmierzam do młodnika, tam dalej gdzieś przede mną powinien być taki młodnik. Jakiś z mapy satelitarnej wychodzi, że on bardzo nieregularny, może sam się gdzieś tam zaczął wysiewać, rozsiewać. Wczoraj go widziałem, ale już tam nie doszedłem. Więc dzisiaj pójdę, zobaczę, co w tym młodniku. 200-300 metrów stąd, w tamtym właśnie kierunku, jest miejsce, w którym udało mi się wczoraj podnieść tego pierwszego zrzuta. No i jestem w miejscu, do którego chciałem dotrzeć. Na skraj tutaj lasu. Tu jest jakiś kolejny młodnik, i starszy, i młodszy. Jest tutaj też jakiś zręb był prowadzony. A tutaj mnóstwo ścieżek, świeżych tropów, świeżych ścieżek, którymi te jelenie biegają, więc jestem w dobrym miejscu.
Trzeba teraz tylko tutaj trochę pochodzić. No i teraz obczaiłem tą miejscóweczkę. Tutaj byłem i nagrywałem film, gdzie pokazywałem, jak śnieg lub wiatr wyłożył te młode sosny, takie 5-metrowe, 4-5 metrowe sosny tutaj takie były wyłożone i już z nimi zrobili porządek. Podejrzewam, że też jakieś zrzuty przy okazji mogli stąd leśnicy wytargać. Ślady po łosiach, ale nie tylko. Także stąd gdzieś mi tutaj wyskoczyły jelenie. Myślałem, że niesiony euforią wczorajszego znaleziska dzisiaj będę tutaj sobie fruwał w podskokach, ale jednak te ciężkie moje gumowce dają mi się we znaki. Przeszedłem ponad 5 km, a czuję się, jakbym zrobił co najmniej 2 razy tyle. Więc chyba tereny podmokłe dzisiaj nie wypalą. Damy sobie spokój, odpuszczę, bo fizycznie nie dam rady. Ale klimacik jest. Szkoda jedynie, że zrzutów nie widać. Podniósłbym jeszcze jednego i słuchajcie, mógłbym kończyć sezon. Tyle łażenia, że głowa mała i najgorsze co może być to kleszcze. Jest ich niemiłosiernie dużo. Ależ miejscówka, ależ tu jest dużo odchodów. Ale niestety są też porozrzucane puszki po piwie, więc są zbieracze. O, świeże odchody minąłem jelenia.
Tutaj kiedyś coś musiało spaść. Tylko czy leży, czy podniesione. Tam pewnie zmyłkus. Z daleka się świeci. Na pewno tak jest. Złamana gałąź sosny. No i nic więcej, nic więcej. Dobra, przelecimy tutaj i spadamy. Jestem już na kursie powrotnym, ale w dalszym ciągu biegam od ogryzionej sosny do ogryzionej sosny. Oczywiście rezultat wciąż ten sam, bez zmian. Ale tam jeszcze jest jeden jakiś taki duży konar, więc się jeszcze przejdę. Bo co tu innego do roboty. Trochę się chmurzy. Ale ma nie padać, przynajmniej do 14. O 14 może trochę popadać. Ale o 14 mam nadzieję, że już będę w domu. A jeszcze lepiej byłoby, gdybym był tam z jakimś nowym zrzutem. Niestety w tym miejscu tego zrzuta nie podniosę. Ależ tereny tu są fajne. Ja nie sądziłem, że tutaj są takie fajne rewiry. Coś tu było. I to bardzo przed chwilą ktoś tu był.
Podejrzewam łosia. O coś takiego. Jest łoś. W pierwszym odruchu myślałem, że ktoś stoi w czarnej kurtce. No a tym kimś jest pan łoś. Jak się okazało. No. Nie może wyostrzyć to. Było lepiej. Spróbujemy podejść. Może się nie obrazi. Stoi. Stoi, czeka. Jestem ciekawy, gdzie te łośki pozrzucały te swoje łopaciska. No i jestem ciekawy, czy mnie widzi. O, piękny. Się odwrócił ładnie. Ładny bynio. Jest kawał zwierza. Dobra, dajemy spokój. Każdy idzie w swoją stronę byniu na razie.
Omijając łosia, wszedłem w miejsce pozyskania sosny. Pobojowisko straszne. Jeszcze nie uprzątnięte gałęzie. No ale widać, że jelenie też tutaj przychodzą i korzystają z tego, że te konary leżą na ziemi. Ale dobija 14. Słuchajcie, dzięki za oglądanie. Ja mam jeszcze z 1,5 kilometra do samochodu. Biegnę, bo się chmurzy. Trochę zaczyna wiać. Trochę się ochłodziło. Miałem wędrować koło samochodu. Kurtka w samochodzie. Więc lecę. Co prawda dzisiaj na zero, ale jeszcze radość jest po wczorajszym podniesieniu. Do następnego. Dzisiejszy dzień obfituje w spotkanie z łosiami. Spotkania. Tutaj klępa z małym stoi. Nie wiem, czy małego będzie widać. O, tutaj są, dobra. O. To jest klępa. A za klępą powinien być młody. Gdzieś się... O, jest tutaj za drzewem. O, teraz ładnie młodego widać też. Stoją, nie uciekają, przyglądają się. Tak jak i Bynio. A jak przyjeżdżam z kolegą, fotografem, to nigdy nic nie możemy zrobić, jakichś zdjęć, bo zawsze gdzieś te zwierzaki uciekają z jakiegoś powodu. No i dobra, lecimy znowu w swoją stronę. Nie ma zrzutów, kurczę, nie ma zrzutów.